E, Cześć. Ten, bo kończy się Gra o Tron, co nie? I oglądaliśmy właśnie z Robem ten serial od początku. No, no ciekawy całkiem, całkiem, całkiem się przyjemnie ogląda, ale no jakby nie o to chodzi. Chodzi o to, że Rob, oglądając go od początku, bardzo dokładnie przeanalizował każdy sezon, każdy odcinek po kolei. Ma swoją teorię odnośnie y, zakończenia. Sam domyślił się, jakie będzie zakończenie, więc y, mam nadzieję, że nie zaspoileruję wam to za bardzo. I y, ja po prostu oddam mu głos i niech on się wypowie. Y, Także Rob, oddajemy ci głos. Proszę, podziel się z nami, że co, co odkryłeś. Dokładnie, no kurde, o to chodzi. O to w tym serialu chodziło. Mam nadzieję, że nie zepsuło wam to finałowego odcinka, ale no myślę, że ja, ja tak samo, ja jestem w szoku tak samo jak wy. To mi w ogóle przez myśl nie przeszło, że ten serial może się skończyć w ten sposób. Także Rob, no dobra robota. Robota Roba. Dobra robota Roba.